Dzień dobry, pani profesor. Widzimy się w Gdańsku.
Dzień dobry.
Od początku wspiera pani naszych pacjentów chorych na przewlekłą białaczkę limfocytową. Chciałam powiedzieć, że do grupy dołączają coraz nowsi pacjenci. Mamy już ponad dziewięćset osób. W zeszłym roku napisała pani nam w hematologii, raporcie Hematologia Nowe Otwarcie właśnie cały artykuł o przewlekłej białaczce limfocytowej. Ale to był rok poprzedni, a teraz mamy dwa tysiące dwudziesty piąty. Co się zmieniło przez ten rok dla naszych pacjentów?
Cieszę się, że pacjentów jest coraz więcej, co nie powinno dziwić, ponieważ przewlekła białaczka limfocytowa jest najczęstszą białaczką osób dorosłych. Jest to choroba osób starszych, więc może dlatego tych pacjentów było mniej, ale niestety chorują również osoby coraz młodsze. Co się zmieniło od tego czasu? Mamy zarejestrowane przez Europejską Agencję Leków dwa nowe schematy. Pierwszy schemat w pierwszej linii to jest połączenie akalabrutinibu i wenetoklaksu. Wcześniej, i mamy w programie lekowym taki schemat, został zarejestrowany, zostało zarejestrowane połączenie ibrutinibu z wenetoklaksem. Natomiast tutaj na podstawie wyników badania Amplify połączenie z nowszym inhibitorem B T K, czyli z akalabrutinibem. Akalabrutinib wiemy to z wcześniejszych badań, na przykład z Elevate R R, czyli badania klinicznego, w którym bezpośrednio porównano skuteczność i bezpieczeństwo akalabrutinibu i ibrutinibu i wykazano podobną skuteczność, ale lepszy profil tolerancji przede wszystkim w zakresie kardiotoksyczności, co jest ważne w grupie pacjentów starszych. Więc mam nadzieję, że ten schemat będzie możliwy do zastosowania również w Polsce. No i druga ważna rejestracja to jest oporna nawrotowa przewlekła białaczka limfocytowa i to jest pirtobrutinib, czyli nowy inhibitor kinazy Brutona, nieco inny sposób działający, niekowalencyjnie łączy się z kinazą Brutona i działa w przypadku takiej najczęstszej mutacji, która wiąże się z opornością na ibrutinib. Jest dobrze tolerowany, również ma niewielką toksyczność kardiologiczną. Rejestracja tego leku to jest właśnie zastosowanie u chorych, którzy byli już leczeni inhibitorami B T K, zarówno ibrutinibem, jak i akalabrutinibem czy zanubrutinibem. No więc czekamy, kiedy będziemy mogli te leki stosować u polskich pacjentów.
Czyli pani profesor, gonimy Europę, doganiamy i może się okazać, że przegonimy.
No, jesteśmy już w niektórych lekach, w niektórych terapiach, schematach mamy większą dostępność niż inne kraje europejskie. Więc ja w zeszłym roku mówiłam, że mamy refundowane wszystkie leki, które są zarejestrowane przez Europejską Agencję Leków. Natomiast zmieniło się w tej chwili, że tych dwóch schematów brakuje. Mam nadzieję, że rzeczywiście nie więcej krajów niż nawet obecnie przegonimy.